Witam was, jestem Error sześćdziesiąt cztery, a to jest drugi poradnik z jakiejś tam serii. Mm, jakiś serwerowy poradnik. Dobra, serwer, pod, serwerowy poradnik, jak wkleić mapkę. E, załóżmy mapkę z singla, singla albo mapkę escape na swojego, na swój serwer. To jest prostsze, <laughs> prostsze, fuck, łatwe, po prostu tak to ujmę. E, to wchodzimy we swoje, swój folder, gdzie trzymamy serwer. E, wchodzimy w zakładkę World i jeśli chci, ja tutaj teraz skopiuję mój, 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 e, skopiuję, oj, oj, przepraszam, e, skopiuję mój save, na którym nagrałem, a to ciekawe przygody Minecraft. Teraz go kopiuję, wklejam i sprawdźmy, czy wszystko jest przełożone. Data bole. Players, jest tam players, bo nie widziałem. Jest, no dobrze. To więc możemy to, mogę, nie, to trzeba to wtedy usunąć. E, usuń. Tak. <laughs> Tak. Escape. Jeśli ktoś do mnie zadzwoni, to ja będę musiał odmówić. Proszę nie dzwońcie, proszę nie dzwońcie. E, wiecie, pobieracie swój save. I teraz najprostsze, co może być. Musimy przeciągnąć to tutaj. X. Cofamy. Włączamy serwer. Tak, na kręgosłup. Serwer, szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze. Czy mój serwer ma tak z głową? No, uruchom się. O, dziękuję. Uruchomił się dwa. Nie, coś, coś mi chyba on serwer nie będzie działać, ale... Nie, spoko. Będzie działać chyba. Info bla. Eee, Okej, żeby nie, zaraz nie musiał robić nowej sieci. Nie wiem, czy teraz nie przełączy się na Frapsa. No dobrze.
Dobra, oczywiście włączamy grę. Czekamy, czekamy. Mam black screena. Fuck! Czekajcie. O nie, jednak nie mam black screena. A, sorka. E, to przez... E, bo mi się film renderuje. Nie renderuje, tylko przesyła. Dobra. Oczywiście. Wchodzimy teraz na mój serwer. Join server. E, tada! Mapka jest. I to... O, ale lagi! Tak, ja też robiłem tą mapkę. Jest, jest na gdzieś tam. I to wszystko. Jeśli chcecie znowu swoją mapkę, chcecie, chcecie swoją mapkę przywołać, starą, gdzie trzymaliście, oto robicie to samo, tylko na, tylko na odwrót. Robicie to samo, tylko tutaj przerzucacie do innego folderu, albo tutaj, gdzie był, a to wklejacie tam. Proste. To więc, co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w następnym poradniku. Och, teraz muszę to wyłączyć. Dobra. Wiecie co zrobić. Skomentować lub zasubskrybować i złapkować. Nie obojętnie jak. Dobra, no to na razie.